Przyjechaliśmy nad rzekę, znaleźliśmy zaskrońca. Jest marzec, wychodzą zaskrońce, wychodzą również żmije, więc trzeba uważać. Zawsze upewnić się, czy to nie jest przypadkiem żmija. No i co, wypuścimy go. Cześć. Dzisiaj kolejny odcinek, tym razem o zaskrońcach. Opowiem Wam krótko o zaskrońcach i ich budowie, jak odróżnić od żmii i od innych węży. Przede wszystkim zaskroniec ma charakterystyczne żółte skronie na tyle głowy. Kolejną rzeczą, dzięki której można odróżnić zaskrońca od żmii, jest to, że zaskroniec ma bardzo długi ogon, który się ciągnie i ciągnie. A u żmii z kolei ogon kończy się bardzo krótko. Jest on po prostu taki jakby owalny na samym końcu, a u zaskrońca jest on taki szpiczasty. U dorosłych osobników czasami y, robi się również kolec. Drugą rzeczą, dzięki której można odróżnić zaskrońca od żmii, są ich oczy. U zaskrońca są to owalne, już no, są owalne, a z kolei u żmii są one pionowe i są to kreski. Najczęściej zaskrońca możemy spotkać w okolicach wody, ponieważ żywi on się żabami, rybami, traszkami, jakimiś owadami wodnymi. No i tu ma idealne środowisko do życia. Świetnie pływa, dlatego wypuścimy go teraz do wody. Jest kolejny zaskroniec, jest to samica, syczy i ma w brzuchu żabę, więc lepiej ją odłożymy, żeby mogła sobie spokojnie strawić.